Witam Was w rozmemłanej koszulce, typowej, jak na moje <laughs> standardy, w ogóle nieogolony jestem i witam Was drugiego maja. Dwie rzeczy zobaczycie w sumie takie dosyć interesujące, może coś zapowiadające, ale wszystko się okaże w czasie, co to dokładnie będzie. Nie zrażajcie się tylko tłem, bo ona jest całkowicie naturalna, nic tutaj nie przestawiałem, może tylko jedynie krzesło, żeby nie zawadzało. Coś takiego do mnie drobnego przybyło. Będą tutaj w sumie gadżety jeszcze do w sumie gier, które jeszcze, których jeszcze nie mam, jak się okazuje. Z bardzo prostego powodu, bo dopiero będę wnikał w tą serię, aczkolwiek ona nie jest jakaś wielka. Może tam dziesięć gier ona będzie miała, a raczej, ale raczej wszystkiego nie będę miał. I często jest tak, przynajmniej w tych seriach, że one są też co niektóre uzależnione od języka danego, wydanego powiedzmy na dany region, na jednego kraju, dwóch przykładowo. I tutaj będzie akurat przykład, że można kupić coś naprawdę w dobrej cenie, jeszcze nie mając do tego samych gier, bo to jest akcesorium, które mnie trochę, które mnie trochę zainteresowało, a z bardzo prostego powodu, bo nie dość, że przegapiłem, przegapiłem tak jakby tą serię z bardzo oczywistego faktu, bo nie miałem przez dłuższy czas PlayStation trzy, dopiero P S trzy mam prawie od trzech lat, jak się złożyło śmiesznie. I moi drodzy, będą to kontrolery do, do bazów. Za siedemdziesiąt cztery złote wersja przewodowa. Trochę tych przewodów niestety jest. Nie chciałem brać bezprzewodowych, bo bym się martwił na temat ich ładowania. I one tak generalnie wyglądają. Może wszystkie wyjmę, bo to są wszystkie cztery. Nie wiedziałem, że są przewodowe wszystkie cztery, tylko one są tak, widzę, poprzyczepiane na stałe. Myślałem, że one są e, montowane, w sensie podłączane do jednego na, na przewody, a tu jednak wszystkie są naraz. To bardzo ciekawe. A jak się jeden popsuje, to co wtedy? No właśnie. Zamówione przez, o, na, <laughs> przez, no przeze mnie, ale na O L X-ie w sensie. Tak to wygląda. Specjalne kontrolery w zasadzie w dużej mierze tylko do tych gier, typu bzyki i tak dalej, inne. Czyli mamy pięć przycisków, każdy z odpowiednich guzików jest potraktowany jako osobna odpowiedź i wyborem, często w menu, więc to jest całkiem ciekawa inicjatywa. Niestety nie będzie to zbytnio estetycznie wyglądało gdziekolwiek, bo no jak wiadomo jest tyle przewodów, no to niestety, ale sprawa ma się tak, że nie wiem na razie, gdzie będę mógł to gdzieś postawić na razie, bo miejsce jest niestety, jak sami się dowiedzieliście z, z kilku filmów wstecz, ograniczone.
A jako że jestem w tej chwili w trakcie tworzenia innego materiału, no to widać, że ogarnięcie tego nie będzie łatwe. S C H zero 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 pięć. Taki jest ten kontroler od Namtai wyprodukowany. Także jeszcze tylko wystarczy kupić w zasadzie grę potraktowaną z tym tematem. U S B chyba jeden jeden. Bardzo wolny przesył, ale będzie wystarczający, żeby obsługiwać te pięć przycisków. <clears throat> No i on też będzie działać pod PlayStation trzy, z tego co wiem. Z tego co na strefie P S X się dowiedziałem. Także tak to wygląda. Wszelakie teleturnieje są brane pod uwagę. A to głównie z tego powodu, że mój znajomy pokazał nam, mi małżonce, jedną z gier, bazery polskiej łamigłówki na PlayStation trzy. I powiem wam szczerze, tak jak się tam sprawdzało, to ta gra do dzisiaj dobrze wygląda. Więc będzie można się załapać, tylko ta wersja droga jest akurat na P S trzy. Nawet w ogóle nie wiedziałem, że na P S dwa ostatecznie miała wyjść, tylko był problem z jej rozprowadzeniem, bo tam jakieś się okazało problemy były na drodze. Ale to może na ten temat opowiemy kiedy indziej. Także bazery dojechały, zobaczymy, co tam się znajdzie na P S dwa. Yy, no właśnie dobre pytanie, czy rzeczywiście te wszystkie, te wszystkie bazery, one działają na PlayStation trzy też. Trzeba by było jakąś <clears throat> grę skombinować, żeby się przekonać. Dobra, wszystkie działają, przynajmniej jeżeli chodzi o klikanie. Także jeszcze dzisiaj zobaczycie jedną rzecz, tym razem na inną platformę. I tu już będzie konkretnie tytuł, który mnie interesował w sumie od samego początku, ale że dziesięć lat minęło i na pewnej konsoli po prostu nie mogłem się przekonać o tej grze w pełni, no to cóż. Za, za chwilę zobaczycie, co to dokładnie będzie. Oto i druga rzecz, która przybyła do mnie za bardzo fajne, śmieszne pieniądze, dwadzieścia dwa złote za grę. W ładnym stanie, w polskiej edycji. Myślę, że to nie będzie żadna strata, żeby posiadać, kupić, odebrać, zobaczyć, otworzyć i wstępnie omówić. To będzie gra, która mnie ominęła na P S cztery, dlatego że pewna firma na początku tamtej generacji ósmej zrobiła głupi krok trochę i niestety pewne gry się przez pewien czas tak trochę przeleżały, zmarnowały.
I pokażę wam zaraz patent, jaki zrobiłem z mikrofonem, a w zasadzie zapożyczyłem pomysł. I moi drodzy, Sunset Overdrive z Xboxa One wydanie premierowe za dwadzieścia dwa złote, jakoś mnie wyniosło. Stan troszkę taki zakurzony, ale pudełko będzie do wyczyszczenia generalnie. W sumie za pierwszym razem to jak zobaczyłem te pudełka do One'a, to one mnie tak zastanowiły, dlaczego one są tak dziwnie zrobione. Nie dość, że plastik cieniutki, taki, że naprawdę te gry często widzi się w bardzo kiepskim stanie, połamane, powyrywane brzegi, konstrukcje inne. To jednak nie tylko to mnie jeszcze zaskoczyło, że plastik jest w miarę, no niestety niezbyt dobry. Zależało mi właśnie na polskiej okładce, patriotycznie. To umiejscowienie na płytę z ząbkami po lewej stronie. Jak zazwyczaj opakowania są tak umiejscowione, żeby płyta była po prawej. Bardzo mnie to dziwi. W ogóle dziwi mnie to też to, że chociaż jeszcze w tamtych czasach były jakieś krótkie instrukcje, jakieś cieniutkie, to jednak tutaj nie ma nic. O, mogę wam nawet pokazać taki patent. Mam czapkę, co prawda jest strasznie ciepło, także nie zdziwcie się, jak będzie widać mnie trochę takiego odkrytego. I powiem wam tyle, że mikrofon mam przyczepiony tutaj na daszku. O. Od Polo Piotra Przywarskiego zapożyczyłem ten temat i w sumie pozdrawiam. Bardzo fajne filmy turystyczne. I tu akurat dwadzieścia dwa złote, myślę, że całkiem spoko cena. Widziałem w Game Passie, że ta gra jest od dłuższego czasu, ale wolałem sobie jednak zakupić wydanie pudełkowe, bo fajnie to będzie wyglądać. No i do przetestowania, sprawdzenia sobie, czy faktycznie ta gra jest ulepszona względem oryginalnej wersji na One'a. Bo pudełka mi się tak specjalnie do One'a nigdy nie podobały, nie powiem. Teraz te nowsze są trochę lepiej zrobione, ale też nie mam co do tego pewności, jak tu wygląda sprawa z nimi. Także z tymi pudełkami trzeba się naprawdę bardzo delikatnie obchodzić. Oż kurde. A, głupi klej został. No nic, najwyżej wymyśli się jakiś sposób, żeby to wyczyścić. I w takim razie przyszła taka gierka trochę w stylu Jet Set Radio, trochę sam już w sumie nawet nie wiem czego, od Insomniaków, co ciekawe. Co mnie bardzo zastanawia. W składu zestawu Day One wchodzą aha, pistolet z winylami, kostium, kostium postaci i broń biała hardcore Hama.
Zobaczymy, jak ta gra będzie wyglądała i ocenię sobie najwyżej, czy był sens e, brania tego, ale myślę, że w takiej cenie. Oj, się nie zamyka z jednej strony. Oj, to jest właśnie to, co mówiłem. Idzie łatwo wyłamać te zawiasy tutaj. Z jednej strony jest, a tu nie ma. No nic. Może pudełko się wymieni, żeby był ten śmieszny napis jeszcze, co ciekawe, malowany. Bo jest malowany, on nie jest wytłoczony, tylko jest taki pomalowany delikatnie. No nic, także to, to jest Sunset Overdrive Exclusive, przynajmniej na konsolę, bo na P C też ta gra jest. I za jakiś czas ma się pojawić na pozostałe konsole, ale są to tylko plotki, bo dalej w temacie nic się nie rusza, nie zmienia. No nic. Także pozdrawiam Was bardzo serdecznie, dziękuję za obejrzenie, co myślicie na temat tychże zakupów i widzimy się w kolejnym filmie z testów, unboxingów, nowszych gier i tak dalej, i tak dalej. Wymieniać można bez liku i bez końca.